Hej, cześć, siemanko, z tej strony Sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku modyfikacji do Minecrafta. Dzisiaj przygotowałem dla was bardzo przydatnego moda o nazwie 8 Slot Furances. Dodają do naszej rozrywki taki oto piecyk. Widzimy, że na jego ścianach bocznych znajdują się takie odwrócone diamenty. Zanim pokażę wam, czym on się różni od tego tradycyjnego, to zaprezentuję wam może crafting. Do skraftowania naszego nowego piecyka będziemy potrzebowali 8 zwykłych piecyków oraz jeden diament. Piecyk układamy wokół crafting table w następujący sposób, a nasz diament wrzucamy w środek. Wówczas otrzymujemy bloczek z piecem dodanym przez tą modyfikację. Zapytacie pewnie, czym on się różni od tego tradycyjnego. Już wam wyjaśniam. Gdy naciśniemy na niego prawy przycisk myszy, to widzimy, że ukazuje nam się tutaj 8 miejsc do stapiania, do pieczenia różnych przedmiotów. Może mam tutaj przygotowane żelazo i węgiel, może zaprezentuję wam, jak wygląda różnica czasowa w stapianiu tych przedmiotów. Włóżmy sobie tutaj 8 żelaza, ok, węgiel. Tutaj to samo układamy 8 żelaza, wrzucamy węgiel i zobaczcie, jak to szybko pójdzie. Dodatkowo widzimy, że gdy coś w środku stapiamy, to kolor naszego diamentu zmienia się na czerwony. Gdy pojawi się kolor niebieski, będziemy wiedzieli, że wszystko jest gotowe i możemy już to powyjmować. Tutaj widzimy, że bardzo szybko nam się to zrobiło, a tutaj mamy dopiero dwa. Nie dość, że tutaj wrzuciłem to szybciej, to tutaj musiałem to jeszcze zebrać i widzimy, że jest taka ogromna różnica czasowa. Myślę, że bardzo przydatna modyfikacja dla osób, które zawsze robiły sobie po więcej niż jeden piecyk, aby im to się szybko wszystko stapiało. Ja należę do takich osób i myślę, że byłaby to nawet całkiem ciekawa inicjatywa dla Hunger Games, gdyby nie to, że potrzebny jest jeden diament do craftingu. No i cóż, myślę, że w dzisiejszej modyfikacji to było na tyle. Chciałem wam jeszcze powiedzieć, że mam nowego skina. Chciałem tutaj podziękować Gadrinowi, ponieważ razem go projektowaliśmy i wzorowaliśmy się na jego skinie, aby były one podobne. Mi się bardzo podoba, nie wiem jak wam, mam nadzieję, że również. No i cóż, ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli wam się filmik podobał, możecie oczywiście wynagrodzić mnie, pozostawiając łapkę w górze. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się i na razie.